Zanim rozpoczniemy podróż do głębokiego relaksu, jeśli odnajdziesz wartość w naszych medytacjach, wesprzyj ten kanał. Kliknij przycisk subskrypcji, daj kciuk w górę temu filmowi, zostaw komentarz na temat swoich wrażeń i podziel się nim z innymi, którym może się to przydać. Twoje wsparcie pomoże nam w dalszym dostarczaniu uspokajających treści dla wszystkich. Witamy w świętej ciszy, medytacja z przewodnikiem, która pozwala odkryć wewnętrzną mądrość. Pozwól sobie na wycofanie się z hałasu zewnętrznego świata i podróż do wewnątrz, aby odkryć głęboką mądrość, która leży w ciszy. Znajdź ciche miejsce, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał. I rozpocznijmy tę podróż do sanktuarium Twojego wewnętrznego ja. Gdy usiądziesz w wygodnej pozycji, poświęć chwilę na docenienie otaczającej cię ciszy. Zamknij delikatnie oczy i weźmy razem trzy głębokie oddechy. Wdychaj głęboko przez nos, zapraszając jasność i spokój. A następnie powoli wydychaj ustami, uwalniając wszelkie napięcie i wątpliwości. Z każdym oddechem pozwalaj sobie zanurzyć się głębiej w powierzchnię pod tobą. Poczuj wsparcie ziemi poniżej, uziemiające cię i zapewniające podstawę do eksploracji wnętrza. Teraz wyobraź sobie, że idziesz ścieżką w bujnym, spokojnym lesie. Jedyne dźwięki to delikatny szelest liści i szept twoich kroków na ziemi. Z każdym krokiem wkraczasz głębiej w stan spokojnej samotności, w otaczającą cię świętą ciszę natury.
Idąc dalej ścieżką, dojdziesz do polany. Pośrodku stoi majestatyczne stare drzewo, którego gałęzie sięgają nieba, a korzenie sięgają głęboko w ziemię. To drzewo reprezentuje Twoją wewnętrzną mądrość. Jest w Tobie wysoka i silna. Podejdź do drzewa i połóż dłonie na jego korze. Poczuj energię mądrości pulsującą delikatnie pod opuszkami palców. Pozwól tej energii przepływać przez ciebie, potwierdzając, że masz dostęp do nieograniczonego wglądu i zrozumienia. Teraz znajdź wygodne miejsce do siedzenia u podstawy drzewa. Odpoczywając tutaj, wyobraź sobie, że zaczynasz synchronizować się z rytmem starożytnej mądrości drzewa. Z każdym oddechem wciągaj otaczającą cię ciszę, a wraz z nią głęboką wiedzę, którą kryje cisza. Twoje myśli zaczynają się uspokajać, znikając w tle, aż nie pozostaje nic poza dźwiękiem oddechu i cichą, potężną obecnością drzewa. W tej przestrzeni zaczyna wypływać Twoja wewnętrzna mądrość, szepcząc prawdy i wskazówki, które zawsze znałeś, ale mogłeś zapomnieć. Każdy oddech jest dialogiem z tą mądrością. Nie przemawia słowami, ale uczuciami, doznaniami i delikatnymi szturchnięciami.
Zaufaj temu, co do ciebie przychodzi. Nawet jeśli jest to tylko poczucie spokoju, które wypełnia twoją istotę. Kiedy siedzisz w ciszy, wszelkie pytania, jakie masz, wszelkie decyzje, z którymi się zmagasz, przedstaw je swojej wewnętrznej mądrości. Nie musisz szukać odpowiedzi, po prostu ustal swoje intencje i pozwól, aby odpowiedzi wypływały naturalnie z ciszy. Przyjmij zrozumienie, że w tej świętej ciszy Twoja wewnętrzna mądrość jest zawsze dostępna, zawsze gotowa, aby Cię prowadzić. To w tej ciszy znajdziesz jasność i odpowiedzi, które rezonują z Twoim prawdziwym ja. Niech zadomowi się w Tobie ta świadomość, że każda chwila ciszy jest okazją do połączenia się z tym głębokim, wewnętrznym zasobem. Dzięki temu nowo odkrytemu zrozumieniu weź głęboki, celowy oddech, czując się wzmocniony i oświecony. Teraz delikatnie zacznij przenosić swoją świadomość z powrotem na polanę, do podstawy starego, mądrego drzewa. Noś ze sobą spostrzeżenia i spokojny spokój, który tu odkryłeś. Kiedy będziesz gotowy, powoli wstań i ponownie połóż dłoń na drzewie, wyrażając cichą wdzięczność za podzieloną mądrość.
Zacznij wracać ścieżką przez las, czując, że każdy krok uziemia cię, przybliża do chwili obecnej, do świata zewnętrznego, który czeka na twój powrót. Na każdym kroku utrzymuj w sobie spokój i ciszę, owijając je wokół serca niczym ochronny szal, utrzymując świętą ciszę i mądrość dostępną i nienaruszoną. Gdy ścieżka zacznie zanikać, sprowadź swoją świadomość z powrotem do pokoju, na powierzchnię pod tobą. Poczuj powietrze na swojej skórze. Delikatne unoszenie się i opadanie klatki piersiowej oraz dźwięki świata na zewnątrz. Kiedy będziesz gotowy, delikatnie otwórz oczy, przynosząc spokój i mądrość z podróży z powrotem do świata na jawie. Wróciłeś teraz ze swojej podróży w świętej ciszy. Idąc do przodu w ciągu dnia lub wieczoru, pamiętaj o cichym sanktuarium w sobie i wiedz, że w każdej chwili możesz powrócić do tego miejsca mądrości. Dziękuję, że pozwoliłeś mi poprowadzić Cię w tej podróży. Namaste.